Siemanko kochani, z tej strony LOL Gaming Guy na kanał KeepCalmAndPlayLoL. Dzisiaj zajmiemy się poradnikiem do postaci doktor Mundo. Zapraszam. Doktor Mundo to nietypowy tank, który ma potężną regenerację zdrowia. Je-, jest wyrabiany lekko pod A P oraz używa swoich zdolności kosztem własnego zdrowia. Teraz przejdźmy do umiejętności. Umiejętność pasywna. Zastrzyk adrenaliny. Doktor Mundo odnawia trzy dziesiąte procent swojego maksymalnego zdrowia z każdą sekundą. Q. Zatruty tasak. Koszt pięćdziesiąt punktów zdrowia. Doktor Mundo ciska tasakiem, zadając obrażenia magiczne równe piętnastu procent aktualnego zdrowia przeciwnika, minimalnie osiemdziesiąt punktów obrażeń, oraz spowalniając go o czterdzieści procent na dwie sekundy. Połowa kosztu zdrowia jest zwracana w przypadku trafienia w cel. W. Koszt dziesięć punktów zdrowia na sekundę. Agonia ognia. Po włączeniu doktor Mundo zadaje trzydzieści pięć punktów obrażeń magicznych pobliskim wrogom oraz skraca o dziesięć procent czas trwania osłabień działających na niego. Masochizm. Pod E. Koszt dwadzieścia pięć punktów zdrowia. Zwiększa zadawane obrażenia od ataku o czterdzieści punktów na pięć sekund. Doktor Mundo zadaje o zero przecinek cztery dodatkowych punktów obrażeń od ataku za każdy procent straconego zdrowia. Zdolnością specjalną doktora Mundo jest sadyzm. Koszt dwadzieścia procent aktualnego zdrowia. Doktor Mundo regeneruje czterdzieści procent maksymalnego zdrowia w przeciągu dwunastu sekund. Ponadto jego prędkość ruchu wzrasta o piętnaście procent.
Teraz przejdziemy do buildu doktora, doktora Mundo.
Zniszczono twoją wieżę.
Na start zawsze kupuję dwa koraliki oraz dwa poty zdrowia. Następnie składam z tego plemienną zbroję. Następnie składam buty Tabi Ninja. Potem kostur Rylai, ponieważ moje W będzie zadawało większy damage. Potem kolczastą kolczugę, aby ludzie, którzy będą wdawali się ze mną w walkę w zwarciu, dostawali jak największe obrażenia. Następnie kolejną plemienną zbroję dla zwiększenia żywotności oraz regeneracji. A na koniec włócznia Atmy, aby zwiększyć sobie damage przez całe H P. Więc oto build doktora Mundo. I to było właśnie przedstawienie postaci doktor Mundo. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. I liczę na pozytywne komentarze z Waszej strony.
Udało ci się zabić wroga.
Cześć.